Moda przyszłości. W science fiction technologia jest wszystkim, powiedział niegdyś Roger Vadim, reżyser filmu Barbarella. Fraza ta szybko przyjęła się też w modzie, od nurtu Space Age po inspirujący się innowacjami futuryzm. Na początku było ich trzech: André Courrèges, Pierre Cardin i Paco Rabanne. Pierwszy rywalizował z Mary Quant o tytuł wynalazcy spódniczki mini. Drugi znany był ze swojej megalomanii, a trzeci projektował biżuterię. Ich wizja była inna, stała w opozycji do panującego wtedy romantyzmu i klasyki. Technologie i innowacje stawiała na równi z kunsztownym krawiectwem. Wynikała z fascynacji tym, co świat dopiero powoli zaczął odkrywać – kosmosem. Inspirując się rywalizacją o podbój przestrzeni kosmicznej, projektanci ci położyli fundamenty pod nowy i z perspektywy historii mody przełomowy nurt Space Age. Pierwsze skrzypce grały w nim eksperymenty oraz wyobraźnia. Na przełomie lat 60. i 70. kreatorzy mody realizowali futurystyczną wizję przy pomocy kilku podstawowych elementów. Przede wszystkim wyobrażali sobie kobietę przyszłości. U Courrègesa była to dziewczyna z księżyca, przyodziana w krótkie spódniczki o fasonie litery A, sferyczne kapelusze i białe kozaczki. Cardin ubierał ją w mini sukienkę szytą w kształt trapezu, lateksowe buty i długie rękawiczki, a także szerokie i nawiązujące do zbroi pasy ściskające talię. U Paco Rabanne była seksowną wojowniczką, jak główna bohaterka filmu Barbarella, do którego zaprojektował kostiumy. Punktem drugim były materiały innowacyjne i kontrowersyjne. Przedstawiciele nurtu Space Age pracowali z plastikiem i sztucznym szkłem, błyszczącą lamą i metalem. Nie bez powodu mówi się o nich jako o legendarnych projektantach, ale także inżynierach mody. Dziś moda futurystyczna wciąż najczęściej utożsamiana jest z postępem i innowacją. Bardziej niż wizualizowaniu odległej przyszłości służą one jednak modzie zrównoważonej. Projektanci nieustannie szukają nowych rozwiązań, by jak najmniej szkodzić środowisku naturalnemu i bazować na zamkniętym obiegu produkcji. Nawiązania do ekologii i natury inspirują też printy, a casualowe ubrania sportowe wykonane z certyfikowanych innowacyjnych tkanin to już standard. Niektórzy stawiają na projektowanie ubrań w 3D i stosują technologię CGI czy CAD, dzięki którym wykorzystują wyłącznie tyle materiału, ile realnie potrzebują do odszycia danego projektu. Inni wybierają klasyki, jak jedwabne apaszki czy lniane basiki, wykonane z materiałów pochodzących z certyfikowanych ekologicznych upraw. Promują recykling, który z założenia jest ekologiczny, bo nie wymaga stworzenia czegoś od zera. I nie dotyczy to tylko młodych, świadomych i wrażliwych na zmiany klimatyczne twórców, ale także znane domy mody. Wiedzą, że to do niej należeć będzie zarówno bliższa, jak i dalsza przyszłość branży. Nasze predykcje? Dziś nic nie jest pewne, ale wierzymy w rozwiązania motywowane empatią i wspólnym dobrem. Czytała Kasia Sokołowska.